Hejka, hejka, ja jestem iiLamek, no i witam was w kolejnym odcinku. I dzisiaj sobie zagramy bez celownika. Ja sobie zmieniam na czerwony Phantom, no i zobaczymy, jak mi to pójdzie na rankedzie. To jest taka walka o to, czy spadnę z platyny, czy nie, także to będzie troszeczkę ciekawe. Także dobra, lecimy z tym. Ja idę pierwsze po picie jeszcze. Dobra, wróciłem, już sobie picie przyniosłem. No i chyba wydaje mi się, że mamy dwóch dualistów raczej, to ja sobie może piknę Deadlock znowu. Chociaż, czy ja nie chcę innym kimś spróbować zagrać? Cały czas gram w sumie Deadlock na filmach. Serio, ktoś zdodżował. Oczywiście już za niedługo kończy się kolekcja i właśnie jeśli oglądacie ten film, to znaczy, że już chyba raczej wyjdzie nowy agent Claw i z tego już niedługo pojawi się jakiś odcinek z tego nowego agenta, jak tam się nią gra. Dobra, pierwsza rundka się zaczęła. Ej, to tak dziwnie wygląda. Nie wiem, celownika nawet nie będzie patrzeć, czekajcie. Nie, to jest dobre. Dobra, ja dam ścianę na środku, żeby nikt nam nie zrobił lurka. Mi się wydaje, że będą rotować. Nie, ja nie mogę trafić nikogo. Ładnie. Ładnie, zabiłem. Thank you. I don't see my crosshair. Wow!
Why I don't have crosshair that look
It's my challenge for YouTube, you know.
nice.
Close, close. Sky close.
Nie.
Oh,
One enemy
Nice.
Where is mid?
remaining.
Okej. Nie.
10 seconds.
Dobra, ja będę sobie pingiem sprawdzał.
He has no time.
Dobra, udało mi się zrobić 2 kile bez celownika. To jest po prostu taka jazda, że... Serio. Jeśli chcecie po prostu więcej takich odcinków, takich dzikich challenge, sami możecie dawać znać w komentarzu, jakie byście chcieli, także po prostu sami piszcie w komentarzu. Dobra, spróbuję zagrać... O, Spektra, nie zdążę iść na A, nie zdążę rozstawić swoich setupów niestety. Zostanę już na B niestety. Ej, w ogóle ogarnąłem, że spoko będzie opcją patrzenie się, gdzie celuję za pomocą pingu na przykład, nie? To będzie dobra, ale to też będę przeszkadzał wtedy moim teammateom, więc też muszę... Okej, nie wiem, jak mi się to uda.
Spike down A.
Nie wiem, czy save'ować to, czy co. Ajajaj. Nie wiedziałem, co zrobić, nie? Ale strasznie dziwnie się gra bez celownika, to trzeba przyznać. Strasznie jest ciężko, nie wiem w ogóle, gdzie się patrzę. Czy ja celuję w ziemię, czy ja celuję w głowę, to jest po prostu... Jeśli zrobię z Vandala one tapa, to już jest coś, tak szczerze.
No surprises.
Nie, nie widzę celownika, to jest! Nie wiedziałem, czy nawet go trafiłem chociaż. Fajnie, że Cypher Mateo. Trafiłem. Ciężko jest strasznie bez celownika coś ugrać. Chyba najlepszą opcją z tego miejsca chyba najlepszą opcją będzie nie kupowanie mi Vandalu, bo celownika nie widzę, tylko że szedł chyba Fantoma.
Planted. A.
Nie było szans, nie było szans, nie było szans. Chciałem iść na do boksa. Sage sobie zrobiła ace'a. <laughs> Ej, ale strasznie jest ciężko bez tego celownika, przyznam, fakt. Ale dobra, mi się coś udaje trafić. Po nóżkach? A nie po nóżkach, dobra, po ciele, to git.
Spike down A.
Barrier deployed. Sensor tripped. Sensor tripped.
One enemy remaining.
Three down.
Dobra, zabiłem. Ej, co ja walnąłem trójkę? Ej, ale jak? Ej, patrzcie na to, Omen dostał dwa heady. Dostał dwa heady, jak nawet nie widziałem go na celowniku, nie? Ej, chyba bez celownika gram lepiej niż normalnie, tak szczerze. Dobra, robimy moje setupy takie dzikie trochę.
Sound sensor up.
Ścianę dam na midzie.
Listening.
Dobra, ej, ogólnie jest naprawdę dobrze. Także no, z tego miejsca pamiętajcie o subskrypcji, tak?
Throwing net.
Nie wiem, jak on dostał heada, ale okej.
Over there. Target down.
Ładnie.
No surprises.
Okej.
Hold them to their grave! Reeling them in!
Uuu, ładnie. Kolejna czwórka? Ej, to jest! Ej, ja nie mam pytań w ogóle, co się dzieje teraz. To, jak coś, to jest ranked w ogóle, nie? Dobra, nie wiem, Shorty też się przyda. Ej, ale Odin by był naprawdę dobry bez celownika. Dobra, spróbujemy teraz troszeczkę inne setupy zrobić, coś w tym stylu.
Sound sensor up.
Jak zobaczą, że tam jestem, pewnie pobiegną tutaj i tutaj będzie dobra, odda.
Sound sensor up.
Okej, dobra. O! Dobra, niech tu przyjdą, mogą tutaj przyjść, tak szczerze. Nie, moje pułapy.
Sensor. Scrap metal.
Spike down.
No!
Ej, dwa heady chyba dałem. Ej, a ja naprawdę nie sądziłem, że ten challenge pójdzie tak dobrze. Chyba trzeba zmienić na to, że będę grał po prostu bez celownika. Dobra, w ogóle fajną ułatwieniem jest to, że mogę sobie przybliżyć celownik i po prostu patrzeć, czy ktoś pójdzie, czy nie.
One enemy remaining.
Czemu ja dałem mu headshota? Ty, ja przez cały czas mecz mam Prime'a. To nie jest mój skin w ogóle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę dla zasięgu.
Spike down A.
Ojejko. Nie miałem szans teraz. Nie widziałem w ogóle, gdzie patrzę. Ej, 15-4, mega ładne staty. W sumie boostuję tak nasz team lekko.
Last round in the half.
Tak samo jak Enemy Sage. Ej, dobra. Przy operatorze jest celownik przecież, a przy Marshale? Tak, jest celownik, chociaż tyle. Ej, dobra. Ale nie, dobra, też nie chcę cheatować w sumie. Nie no, dajcie też znać w komentarzu, czy chcecie, żebym zaczął streamować, chociaż mnie zastanawia, dlaczego dałem akurat jemu heada. O nie. Dobra, już wiedzą i tak.
Reloading.
To jest! What the fuck? Bez celownika tak... Nie mam pytań w ogóle. Nie, dobra, zostałem przeskanowany tak konkretnie. Can you flash, Ruina?
I don't have.
Blind.
Ale po nóżkach.
Reloading.
Okay, heal.
Heal up, squad. Sound sensor out.
Okej.
Spike.
Carrier down A. One enemy remaining.
Ładnie.
Three down.
Ładnie, czwóreczka kolejna. Uuu, ładnie.
Going.
Ej, ale co jest? Ja chyba będę grał 22-6? To jest grane. Nie, ja chyba będę grał bez celownika, tak szczerze. Podejrzewam, że teraz... O, właśnie, dobra, teraz możemy spróbować. A oni chcą iść przez minę, okej. Ja teraz trochę podbiegnę shiftem do nich. Podejrzewam, że ktoś będzie na tej ścianie. Uuu, ale mi da headshota. Chciałem specjalnie poczekać, ale nie wyszło coś. Powiem tak, to do tego, że nie mam celownika, wydaje się to w porządku gierka, ale wiecie, zdarzało się takie momenty, że czasami jednak przydałby się ten celownik, nie ukrywając, nie?
Find the weak point and break.
To jest jakiś Grimwall znowu w ogóle.
Enemy spotted A.
Jaki Grimwall w ogóle?
One enemy remaining.
Okej, udało się. Plantuję na widoku.
He will be
Listening.
Ładnie, Sky, ładnie. O, jest jakiś fajny ten skinek smoczek.
One less.
Wait, yeah.
30 seconds left. One enemy remaining.
O jejku, co to było za fajny klaczyk, mógłbym to skaczować.
What did you make?
Ej, tak jest bez celownika ciężko w ogóle, ale udało mi się zrobić takie dwa ładne hedziki w sumie trzy.
Last player standing.
O, ładnie, dobra, ładnie, ładnie. Kurczę, ja myślałem, że nie w ogóle nie trafię tego Cyphera. Czemu ja tak w ogóle cichutko jestem?
Match point.
Przepraszam za to. Ale to jest, przepraszam was, że tak siedzę czasami cichutko, ale to jest walka o to, żebym został w platynie lub spadam do golda, nie? Więc dlatego czasami warto się skoncentrować. Ale dobra, i tak jest ładnie, 28 killi. Dobra, nie mam celownika, więc zrobię z full outa.
Kill my ally.
Last player standing.
Dobra, mam nadzieję, że Cypher daje radę. Dasz radę, Cypher. Na spokojnie. Ja w ciebie wierzę, jesteś lepszy od nich. Da mi Sage Heada, ale to nic. Nie! Ajajaj. Can you drop your skin? O, <laughs> Rina każdemu kupiła broń, jak poprosiłem, nie no. To jest dobra, dobra. To ja wezmę Spike'a.
Clean kill.
Last player standing.
Nie, kurczę. Nie sądziłem, że ten nie trafi, ja miałem mało, zapomniałem o tym. Dobra, Omen to zrobi na spokojnie.
One more, one more. Nice.
Nie, co ja robię? W ogóle 12-10 jest. Patrzcie, 6 razy po nóżkach dostała Sage. Ta zaleta mojego super umiejętnego celownika. Ej, nie, bez ciężko, będzie ciężko, będzie ciężko, będzie ciężko, będzie ciężko ugrać.
That's one.
Yeah, we get it, sorry, my bad. I can play with my crosshair challenge, so it's hard for me.
Bro, you are doing 33 kills and you are saying something that thing.
<laughs> Yeah, sorry. I use ult, use ult. We have to kill somebody and use ult.
I know I want to, but <laughs> I didn't see one body.
Yeah, I know, it's hard. They know. We can fake rotate or something?
Go, go, go B, go B.
Watch heaven.
Barrier deployed.
On site someone.
No, he's below.
Spike down B.
Fucking hell. Plant.
Reyna plant.
Listening.
30.
Skye, please, come down.
Yeah, good job. GG's, guys.
Yeah, chyba GG. I'm gonna try use ult here. No, thank you for game. Wow, udało się wygrać gierkę bez celownika.
Attackers win.
Jestem dumny z siebie, z tego, że fajnie wyszedł film. Mam nadzieję, że wam się podobało. 33 kile bez celownika. Mega fajnie, powiem wam. Mega, mega fajnie. Tak, i macie rację, zostaję w platynie. 30? Wow. To wam powiem, dziękuję wam za oglądanie, było miło, fajnie się grało, także widzimy się w kolejnych odcinkach i do zobaczenia. Bye. Papatki.